Słońce Najbliższa Gwiazda oraz konkursu plastycznego pod nazwą Ziemia pod innym słońcem. O zabranie głosu poproszę w imieniu kuratora Grzegorza Wierzchowskiego panią dyrektor delegatury sieradzkiej Małgorzatę Świątek-Słoninę.
Panie dyrektorze, zacni goście, szanowni państwo, nauczyciele, uczniowie, studenci. Pragnę serdecznie pogratulować wszystkim organizatorom i uczestnikom tej konferencji, wszystkim osobom zaangażowanym w organizację tej konferencji. Serdecznie gratuluję wystąpień i wykładów. Bardzo serdecznie za nie dziękuję. Była to wielka przyjemność poczuć się znowu na uniwersytecie, wysłuchać wykładów i to bez konieczności wyjeżdżania do odległych ośrodków akademickich. Druga moja taka refleksja, która narodziła się w związku z tą konferencją, to takie wspomnienie z pierwszych lat pracy zawodowej, kiedy jako nauczycielka chemii i fizyki miałam do dyspozycji skromny warsztat metodyczny i przypomniały mi się stosy foliogramów, które wykonywałam, aby przybliżyć uczniom budowę atomu czy też budowę Układu Słonecznego. Patrząc na dzisiejsze możliwości, jestem pewna tego, że dzisiaj nauczyciel i młody człowiek jest tylko ograniczony wiedzą i być może tymi cechami narodowymi, a szczególnie tą ułańską fantazją. W związku z tym, panie dyrektorze, nawiązując do słów pana kuratora, który wyraził się o tym, że konferencje powinny trwać, ja uważam, że one nie tylko będą trwały, ale że mają ogromną szansę na to, aby wznieść się jeszcze wyżej, na wyższą orbitę. A organizatorzy i zainteresowanie to jest ta energia, która to umożliwi. Zatem jeszcze raz serdecznie gratuluję organizatorom, wszystkim młodym ludziom. Dziękuję za udział, za te sukcesy w tych konkursach. Życzę, abyście wszyscy odkryli swój kawałek nieba i swoją gwiazdkę. Serdecznie dziękuję. Panie dyrektorze, mam jeszcze list pana kuratora i tu jest...
To proszę może odczytać już od razu.
Ja myślę, że już powiedziałam to, co najistotniejsze, natomiast jest tutaj takie motto, które zawarł pan kurator.
Już
To są słowa Platona, że wiedza jest drugim słońcem dla ludzi. Dlatego jak nie pierwsze, to drugie słońce jest tutaj dla nas na pewno osiągalne.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie.
Proszę podziękować pani kurator.
Dziękuję serdecznie.